Poniedziałek, czwarty dzień października. Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Czas na informacje piotrkowskie. W Piotrkowie, podobnie jak w całej Polsce, w miniony weekend pracownicy sanepidu wraz z policją prowadzili walkę z handlarzami tak zwanych dopalaczy. Akcja pod nazwą Tajfun w Piotrkowie przebiegła bez incydentów.
Od soboty amatorzy tak zwanych dopalaczy nie mają się gdzie w nie zaopatrzyć. Wszystkie tego typu sklepy zostały zamknięte. To efekt decyzji Inspektoratu Sanitarnego o zakazie sprzedaży środka o nazwie Tajfun i innych substancji nie mających na etykiecie podanego składu. Na terenie całej Polski zamknięto ponad tysiąc takich sklepów. W powiecie piotrkowskim dziesięć.
Drugiego października w godzinach popołudniowych inspektorzy sanitarni wspólnie z policjantami z Komendy Miejskiej Policji w Piotrkowie Trybunalskim, dwudziestu czterech policjantów brało udział w, w tych czynnościach, zamknęli na terenie powiatu dziesięć placówek handlowych, w którym odbywała się sprzedaż dopalaczy.
Akcja przebiegała spokojnie. Stróże prawa do tej pory nie otrzymali informacji o tym, by skontrolowane sklepy zostały znów otwarte. Akcja wśród piotrkowian została przyjęta pozytywnie.
Po prostu dla mnie no, lepiej, jak jest pozamykane.
Ja uważam, że to bardzo dobry pomysł, bo dopalacze to jest chemia i w sumie równie dobrze można marihuanę sobie wyhodować i polać domestosem i zapalić. W sumie ten sam efekt.
Sklepy z dopalaczami mają być zamknięte do odwołania. Policja prosi o wszelkie sygnały łamania nałożonego zakazu handlu.
Zwracamy się z apelem do obywateli, aby w przypadku ujawnienia, wznowienia działalności w tych placówkach handlowych albo ujawnienia tak zwanego handlu obwoźnego, informacje takie były przekazywane na policję. Wszystkie takie informacje natychmiast przez nas będą sprawdzane.
Można było wsiąść do policyjnego radiowozu czy poznać techniki kryminalistyczne. To tylko część atrakcji, jakie przygotowano podczas niedzielnego festynu z policją w galerii Focus Mall, zorganizowanego w ramach miejskiego programu Widzę Reaguję. To druga powakacyjna odsłona akcji mającej przekonać młodzież, że informowanie o przestępstwach zwiększa ich bezpieczeństwo. Ma też budować zaufanie do policji.
Sygnały o prześladowaniach, pobiciach, doniesieniach o kradzieżach czy spożywaniu alkoholu. Łącznie trzydzieści dwie informacje dotarły do policji za pośrednictwem skrzynki kontaktowej uruchomionej w ramach miejskiej akcji Widzę Reaguje. Kilka spraw znalazło już swój finał w sądzie.
Najczęściej informacje przekazują dzieci, ale nie dzieci pokrzywdzone, tylko dzieci, które są świadkami. Tak naprawdę to nas najbardziej cieszy, bo o to nam chodziło, żeby obudzić wśród tych młodych ludzi taką postawę współpracy. Współpracy z policją, współpracy na zdrowych warunkach, zapewniającą im anonimowość.
W niedzielę akcja Widzę Reaguje zawitała do galerii Focus Mall. Podczas spotkania można było zobaczyć sprzęt wykorzystywany do pracy przez piotrkowskich policjantów. Każdy mógł usiąść za kierownicą radiowozu czy za sterami policyjnego motocykla. Jednak największą ciekawostką był specjalny fotel do wykonywania policyjnych zdjęć sygnalitycznych.
Chcemy poprzez tą akcję i poprzez dzisiejsze spotkanie budować zaufanie do służb mundurowych, a chodzi nam tylko i wyłącznie o to, aby młodzież z, z piotrkowskich szkół miała zaufanie do piotrkowskiej policji.
Jak się okazuje, z zaufaniem młodych ludzi do stróżów prawa nie jest tak źle.
Oczywiście, że zgłaszać. No, trzeba komuś pomóc, prawda? Może ktoś inny też nam pomoże kiedyś.
To, to jest w sumie odpowiedzialność obywatelska, trzeba tak robić. Następnym razem mi się może tak zdarzyć i ktoś też może nie zadzwonić.
Tak, ale na razie jeszcze nie miałam takiej okazji, żeby wpisać.
Czy nie byłaś świadkiem żadnego przestępstwa?
Nie.
Czy policjanta trzeba się bać?
Jak się nic złego nie zrobi, to nie.
Autorem akcji Widzę Reaguje jest Urząd Miasta, który na ten cel dostał z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji trzydzieści jeden tysięcy złotych.
Starość nie musi być nudna, przekonywali podczas niedzielnego happeningu uczniowie czwartego Liceum Ogólnokształcącego. Do wspólnej zabawy młodzi piotrkowianie zaprosili starszych mieszkańców miasta. Piękna pogoda, występy artystyczne, smakołyki serwowane przez piotrkowską młodzież. To wszystko czekało na uczestników pierwszego happeningu pod hasłem Młodzi duchem, wielcy wspomnieniami. Muzyka i wspólna zabawa połączyły pokolenia.
Impreza bardzo fajna, przede wszystkim bardzo ładna pogoda jest. Od tego trzeba zacząć i bardzo fajna impreza. I oby takich imprez było częściej w Piotrkowie, więcej.
Akcja społeczna Młodzi Duchem, Wielcy Wspomnieniami jest zwycięskim projektem uczniów czwartego Liceum Ogólnokształcącego w konkursie Urząd Miasta Obywatelską Platformą Młodych.
Ja jestem bardzo dumna przede wszystkim z mojej młodzieży, która naprawdę na piątkę z plusem się sprawdziła. Pokazała, że warto inwestować właśnie w młodych ludzi, a jest to w ogóle impreza integrująca młodych ludzi z seniorami, z ludźmi w podeszłym wieku, którzy czują się już zapomnieni, że o nich nie pamiętamy. Drodzy Państwo, nic bardziej mylnego. Pamiętamy, wiemy, że jesteście, Dziękujemy Wam za to, że jesteście i dajecie nam dużo ciepła, dobra, miłości i to jest takie nasze podziękowanie, takie serce na dłoni.
W zabawie aktywnie uczestniczyli słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Studentki skutecznie przekonywały, że jesień życia może mieć wiele kolorów. Na panie czekały również stoiska z kosmetykami, jak i zabiegi, które pomogły poczuć się młodo. Oprócz przyjemności i zabawy lekarze przypominali, że warto dbać o zdrowie. W specjalnie przygotowanym namiocie można było zbadać poziom cukru i cholesterolu we krwi.
W przypadku podwyższonego poziomu cholesterolu włączenie diety, zmiana stylu życia pozwoli niekiedy uniknąć bardzo poważnych chorób, zawału serca, udaru mózgu i innych. Podobnie ma się sytuacja, jeśli chodzi o podwyższony cukier. W badaniach tego typu możemy, chociaż to jest zwykłe badanie przesiewowe, możemy wykryć nieprawidłową tolerancję cukru, co jest rzeczą występującą wcześniej, nim rozwinie się pełnoobjawowa cukrzyca i już wtedy można zmienić styl życia, zgłosić się do lekarza, zaplanować leczenie i działania profilaktyczne. Moglibyśmy mieć znacznie mniej osób chorych.
Warto wiedzieć, czy nie ma zagrożenia jakiegoś.
Happeningowi towarzyszyła wystawa zdjęć miasta. Prace pochodziły ze zbiorów Piotrkowskiego Muzeum. W sobotę trzydziestopięciokilometrową trasę wycieczki rowerowej Rodzina i Przyjaciele na rowerze przejechało ponad stu siedemdziesięciu miłośników jednośladów. To już trzecie w tym roku spotkanie rowerowe organizowane przez Ośrodek Sportu i Rekreacji. Tym razem trasa wiodła przez Bujny i Wolę Krzysztoporską na Borową Górę.
Zgodnie z hasłem wycieczki w trasę wyruszyły całe rodziny. Wśród nich siedmioletnia Julia, najmłodsza uczestniczka. W zmaganiach z trasą zawsze pomaga mama i tata.
Bardzo czynnie y, uczestniczymy w ruchu właśnie, w sporcie. Sami, znaczy mąż nas tak po prostu do tego, że tak powiem, napędza, a my nie oponujemy, zgadzamy się.
Oprócz rodzin wyruszyły również grupy przyjaciół. Jedna z nich liczyła ponad dziesięć osób i jak mówili o sobie, zawsze i wszędzie są razem. Na tej wycieczce byli po raz pierwszy.
My bardzo dużo jeździmy tak prywatnie, ponieważ teraz był kolega, wybadał tą możliwość zapisania się, wobec tego my skorzystaliśmy z tego.
Pan Wiesław przyjechał do Piotrkowa z Tomaszowa, więc solidną rozgrzewkę miał za sobą jeszcze przed startem. W podróży towarzyszył mu wnuk.
I z Tomaszowa jest prawie czterdzieści, tutaj to nawet więcej, do bloku mam trzydzieści osiem. A no jeździ się co dzień, jak trzeba, to i stówę się rąbie.
Trasa wycieczki liczyła ponad trzydzieści pięć kilometrów i jak zawsze wiodła przez malownicze okolice Piotrkowa Trybunalskiego.
W związku z tym, że o takiej porze roku moglibyśmy spodziewać się błota, dobieraliśmy asfaltowe odcinki dróg, dlatego półmetek w Borowej, a dokładnie na Borowej Górze i w drodze powrotnej tożsamy, tożsama odległość, ale inna trasa. Także nie powinniśmy się zmęczyć, tym bardziej, że na półmetku będziemy mogli zregenerować się posiłkiem, a i na mecie również.
Na mecie czekał poczęstunek, medal i nagroda specjalna, którą wylosował pan Stanisław.
Niespodziewanie wylosowałem rowerek. Rower nie będzie nikomu przekazany, będzie, będzie jeżdżone na nim.
Oczywiście może nie co dzień, bo jeszcze jest inny rowerek, ale nie, taka nagroda nie może być nikomu darowana.
Czyli następna wycieczka już na tym nowym rowerze?
Tak jest, oczywiście. Na, następna wycieczka będzie nowym rowerkiem.
Pogoda dopisała i zadowoleni rowerzyści powrócili około godziny czternastej do Piotrkowa.
Piękne pejzaże wykonane podczas drugiego pleneru malarskiego w miejscowości Czarny Piec można oglądać w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury. Piątkowy wernisaż wystawy odbył się po raz pierwszy w nowej formule zatytułowanej Spotkanie ze sztuką.
Spotkania ze sztuką to najnowsza propozycja Miejskiego Ośrodka Kultury. Teraz Młokowska Galeria ma stać się miejscem, gdzie łączą się ze sobą różne dziedziny sztuki.
W tym roku proponujemy dla wszystkich piotrkowian i nie tylko nową formułę. Będą to spotkania ze sztuką, czyli na przykład malarstwo z poezją, z muzyką. No zobaczymy jeszcze, co, co uda nam się pozyskać, kogo nam się uda pozyskać. A być może to zainteresuje piotrkowian.
Podczas pierwszego spotkania otwarto wystawę prac malarskich, które powstały rok temu podczas drugich spotkań artystycznych Czarny Piec.
Dla nas tutaj malarzy, grafików, rysowników, czy nawet i rzeźbiarzy, czyli, czyli, czyli można powiedzieć takiej społeczności plastycznej, to jest niespożyte źródło inspiracji.
Nastrojowa wystawa obrazów została połączona z koncertem grupy Kwadrans, która zaprezentowała standardy jazzowe.
To jest bardzo dobry pomysł, tym bardziej ta muzyka, którą w tej chwili słyszymy, jest taka spokojna, przyjemna dla ucha, bardzo współgra z tymi obrazami.
Oprócz tego, że, że ludzie oglądają obrazki i sobie rozmawiają, to mogą się trochę zrelaksować, usiąść i posłuchać muzyki. A jak tutaj słychać, przyjemna młodzież się pokazuje i, i gra. Jest, jest bardzo miło i, i przyjemnie tutaj jest tak, tak zakończyć sobie tydzień w jakiś kulturalny sposób.
Wystawę w galerii można oglądać do końca miesiąca.
Would you know my name if I saw you in heaven?
Would you be the same if I saw you in heaven?
Na koniec jeszcze małe sprostowanie. W piątkowym wydaniu Informacji Piotrkowskich zaszła pomyłka. Projekt uchwały dotyczącej nazwy ronda przy ulicy Łódzkiej skierowała grupa dziewięciu radnych, a nie, jak podaliśmy, Stowarzyszenie Prawica Razem. Za pomyłkę oczywiście przepraszamy. W dzisiejszym wydaniu Informacji Piotrkowskich to wszystko. Już za chwilę zapraszam Państwa na program Piotrków Trybunalski – Nasze miasto, nasze sprawy. Nasz kolejny serwis w środę. Bądźcie Państwo z nami. Do zobaczenia.